Historia znaleziona na reddit kropka com.
Mój syn wie rzeczy, których nie powinien wiedzieć. Mam czterech synów, ale to najstarszy, sześcioletni, budzi we mnie największą ciekawość. Od najmłodszych lat, już kiedy dopiero zaczynał mówić, zdarzało mu się mówić rzeczy, których nie mógł wiedzieć. Kiedy miał około dwóch i pół roku, byliśmy na wakacjach nad morzem. Spędzaliśmy cudowny czas na plaży, w wodzie, ja, mąż i nasz mały. Był zachwycony. Następnego dnia rano wstaliśmy wcześnie, gotowi na kolejną zabawę, ale on stanowczo odmówił pójścia do wody. Powtarzał w kółko, że w wodzie są aligatory. Tłumaczyliśmy mu, że aligatory nie żyją w słonej wodzie, ale nie chciał słuchać. Mąż wszedł do wody z jednym z naszych bliźniaków, który miał niespełna rok. Bawili się spokojnie, aż nagle ktoś zaczął krzyczeć z pomostu, żeby natychmiast wyszli z wody. Ten mężczyzna obserwował plażę i z góry zauważył aligatora, który powoli zbliżał się do mojego męża. Zadzwonił po służby. Pojawiła się straż zwierzęca i udało się go schwytać. Mierzył dwa i pół metra długości. Później wyjaśniono nam, że z powodu burz w nocy i okresu godowego on najprawdopodobniej przywędrował ze słodkowodnej rzeki wpadającej do morza. Ale jakim cudem mój syn wiedział o tym, zanim to wszystko się wydarzyło? Innym razem miałam wyjść do ogrodu, żeby trochę popracować. Syn zatrzymał mnie w drzwiach i powiedział: nie idź pod figowiec, bo jest tam grzechotnik. Pomyślałam, że to tylko dziecięca wyobraźnia, więc poszłam robić swoje. Gdy podeszłam pod figowiec, żeby sprawdzić, czy są dojrzałe owoce, usłyszałam charakterystyczne grzechotanie. Spojrzałam w dół i dosłownie trzy metry ode mnie leżał grzechotnik i wcale nie wyglądał na zadowolonego z mojej obecności. Cofnęłam się bardzo ostrożnie, żeby go nie prowokować. On nie mógł wiedzieć, że tam jest. A jednak wiedział. Innym razem wybieraliśmy się z mężem w odwiedziny do mojej mamy. Syn spał. Nie powiedzieliśmy mu, dokąd jedziemy, bo mama przygotowała dla niego niespodziankę. Wsiadamy do auta, a on nagle mówi: nie możecie jechać tą drogą do babci, bo most się zawalił. Zawsze jechaliśmy tą trasą, jeśli to mąż prowadził. Dzień wcześniej wszystko było w porządku, ale faktycznie dojeżdżamy do mostu, a tam taśmy, znaki objazdu, droga zamknięta. Nikt jeszcze o tym nie wiedział. Dzwoniłam później do kuzyna, który jest kierownikiem lokalnej administracji. Sam był zdziwiony, że już się dowiedzieliśmy. Nikomu jeszcze tego nie ogłaszał. Nie potrafię tego logicznie wytłumaczyć. To wszystko jest trochę przerażające. Ale nie mogę zaprzeczyć faktom. Mój syn wie rzeczy, których wiedzieć nie powinien.